Serwus, liebe Freunde, cześć przyjaciele, fani dobrych piw bawarskich i niemieckich. W dzisiejszym odcinku króciutkim przedstawię Wam coś fajnego. Poważnie, no ale no poważnie. Miesiąc temu była premiera światowa nowego piwa z browaru Heller z Bambergu, czyli inaczej zwana potocznie Schlenkerlą. Browar Schlenkerla, znany w szerokim świecie. Jeden z siedmiu browarów, najstarszy browar w Bambergu. Jest to największy chyba na świecie ambasador w ogóle Górnej Frankonii, Bambergu. W całym świecie znana jest dzięki temu Bamberg. Miasto przepiękne, miasto średniowieczne. Chyba jedne z ładniejszych w ogóle tam w Bawarii. I oni właśnie wypuścili nowe piwko Aecht Schlenkerla Weichsel. Czym te piwo się charakteryzuje? Zaraz będziemy kosztować. Jeszcze go nie piłem. Tydzień temu była polska premiera. No dzisiaj mamy premierę na kanale. Część z Was już ją piła te piwo, jest nawet lane już podobno. Może mi się uda dzisiaj też napić lanego, bo idę na urodziny do Białej Małpy, więc zobaczymy. Ale przedstawię Wam wersję butelkową. Dzięki Bierlandowi udało mi się tam te piwko dostać. Jak wiecie, oni robią kilkanaście tych piw wędzonych od Schlenkerli. To jest najnowsza nowość. <laughs> Tak nie po polsku trochę. Czym te piwo się charakteryzuje? Nalejemy sobie, zaraz Wam opowiem. Piwo w ogóle jest ze stylu Rotbier. Rotbier to jest piwo, które powstało w ogóle we Frankonii, w Nürnbergu, w Norymberdze po polsku. Tam właśnie powstały Rotbiery. One były do XIX wieku bardzo popularne, te piwa, ale później jak nastała era już takich przemysłowych browarów, zapomniano trochę o tych Rotbierach. Dopiero niedawno, od kilkunastu lat może jest taki powrót do tych piw, taki wschód, ponowne zainteresowanie tym Rotbierem. I właśnie Schlenkerla też, jako że to jest no, Frankonia oczywiście, środkowa Frankonia akurat Bamberg, zainteresowała się tym piwem. A jak Rotbier, no to co czerwonego się z tym kojarzy, no to wiśnia, więc postanowiono po długich naradach zastosować drewno wiśniowe, nie bukowe, nie dębowe, jak tam w jednym przypadku jest też dąb, głównie buk, a w tym przypadku drewno z wiśni. Oczywiście tam najszlachetniejsze, jakieś dobrze wyleżakowane to drewno było.
Naradzano się, badano też, ile tam tych fenoli, różnych związków przejdzie do tego piwa, robiono testowe warki. No i postanowiono właśnie wypuścić takie piwo. Jest Rotbier, to jest inaczej lager 11,8 Ballinga, 4,6 alkoholu. Jak IBU to jest koło ponad 20 IBU. Kolor, jak wiecie, czerwony, nie brązowy, bierze się głównie, no, w tym przypadku oczywiście od dymu, a dwa, że też używa się do rotbierów generalnie słodu wiedeńskiego. Większość zasypu to powinien stanowić słód wiedeński. Kiedyś, jak wiecie, przed erą przemysłowego piwowarstwa, no 100 lat temu, 105 lat temu, jak powstało przemysłowe piwowarstwo, wszystkie słody były ciemne i lekko zawsze dymione. Nie było browarów wcześniej, nie było w ogóle słodów jasnych. Wszystkie słody były, no, co najmniej lekko, lekko brązowe, lekko czerwone. Wszystkie piwa nie były jaśniejsze niż te, które właśnie Wam dzisiaj tu prezentuję. Zobaczymy, piana piękna. Widać, że dużo białek jest. Piwo jest oczywiście pasteryzowane, ale no, po białku widać, że nie jest aż tak mocno filtrowane. W zapachu, no, przecudowny. Sama piana już pachnie od fenoli. Ale najważniejszy smak. Jeszcze doleję. No, fenoli jest dosyć dużo. Jak wiecie, w Bambergu jest siedem browarów. Nie wszystkie warzą wędzone piwa z Bambergu, ale no, Schlenkerla, ten Heller Bräu i jeszcze Spezial, no, są takie najbardziej znane wędzone piwa. One nigdzie więcej nie są w Bawarii produkowane w ogóle, tylko właśnie w Oberfranken, Bamberg. Smak jest słodowe piwo bardzo, mimo że jest to lekki lager, ale jest bardzo, bardzo słodowe, jest zacierane, widać, na słodko i dzięki temu zasypowi też dużo jest takich cukrów niefermentowanych, które przechodzą do smaku piwa i robią nam te piwo, no, rewelka. Piwo jest bardzo podobne w pierwszych odczuciach do Märzena ze Schlenkerli, chociaż jest, no, ponad Balling lżejsze, nie? Ale tak na pierwszy rzut oka podobny smak ma.
W stosunku do dymu bukowego, dym z drewna wiśniowego, no, jest dużo słodszy. Robiłem kiedyś, też sam wędziłem słody na różnych drewnach i pamiętam, że no też wiśnia właśnie dodaje takie, no, owocowe, no nie ma się co oszukiwać, no, <laughs> owocowe takie nuty lekkie. Oczywiście to nie są jakieś na zasadzie smaki, żebyście to pierwszy raz kosztowali. O, wiśnia tu jest dodana. Nie, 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 nie. Broń Boże, nie, nie tędy droga. To są lekkie posmaki drewna po prostu wiśniowego, które są inne niż drewno bukowe, niż drewno dębowe, niż olcha. No, słody można wędzić na wszystkich, na drzewach owocowych, na śliwie, na gruszce, no. Pomysłów jest tutaj kilkadziesiąt. Słodownie bardzo dużo, szczególnie belgijskie, robią takich właśnie słodów na różnych drewnach. No ale i to i tak już ponad 600 lat ten browar ma przecież, Schlenkerla. To jest wszystko rodzinny, zawsze rodzinny browar. Już od kilku pokoleń jest w jednej rodzinie w tej chwili. Niedawno się zmienił właśnie tam główny, paręnaście lat temu piwowar, czy właściciel jakby z tej rodziny. Goryczka jest dosyć duża, jak na tą słodowość, ale się jest zrównoważona, nie jest przeważająca, tak bym powiedział, nad tym słodowością, wręcz przeciwnie. Słodowość jest na pierwszym planie, wędzoność, czy te fenole, inaczej związki fenolowe, lotne one oczywiście są, bo to właśnie przechodzi z tego drewna w tym dymie, słód to sobie nabiera. On przy okazji tego suszenia nad tym dymem, on oczywiście kolor zmienia. Jak wiecie, no, najsławniejsza druga firma w Bambergu, no to jest słodownia bamberska Weyermann. I oni tam właśnie stamtąd już podstawowy słód biorą i sami sobie go właśnie w Schlenkerli wędzą. Mało który browar na świecie już to robi. Bardzo mało browarów. W Bambergu tylko Schlenkerla to robi. Inne browary po prostu kupują gotowe już wędzone słody, a tutaj się to oczywiście ten proces, mimo że wygląda na to, bo widziałem go na taki domowym sposobem, ale jest to, wierzcie mi, kontrolowane i żeby to było powtarzalne, nie? Pamiętajcie, że najważniejszą cechą tych piw jest powtarzalność. To nie są polskie krafty, polskie browary, które mają, no, co warkę to w ogóle inny smak, inny gatunek nawet od warki, a tutaj no, ta powtarzalność musi już zostać na długi czas.
Niedługo będzie nowa premiera niefiltrowanego wersji. Już wam tam na tym, na fejsie prezentowałem. Też będzie niefiltrowana wersja, ale no może nie tego, tylko Märzena. Ale też no, na pewno będzie też wersja leżakowana. Jak wiecie, Schlenkerla od jakiegoś czasu, od chyba 10 lat, 13 właściwie, robi takie wersje leżakowane, czyli zalewają tam do butelek i leżakują powiedzmy 3-4 lata w piwnicy. To se tam dochodzi, one nie są pastery wtedy i te piwa no zmieniają sobie, no leżakują, robią się takie barrel age jakby, no butelka age, <laughs> można powiedzieć, chociaż nie zawsze im to wyszło. Właśnie wiem na pewno, że jedna warka taka tych wiekowych im nie wyszła. Kolega Grzesiu, właśnie Kłaczek, mi to kiedyś uzmysłowił, sam piłem te piwo takie i faktycznie no nie wyszła im wtedy ta warka, była, zepsuła im się po prostu, nie? Ale puścili to w świat, no i trochę to niesmaku było. No ale mam nadzieję, że więcej się to nie powtórzy, bo browar jest naprawdę, no jeden chyba ze szlachetniejszych browarów w całej Bawarii, a w Bambergu na pewno i na pewno we Frankonii. Jeszcze raz, piana bardzo dobra, lekko kremowa, nie biała, zostaje lejsik duży, goryczka, słodowość zrównoważona, zapachu chmielu oczywiście nie ma. Zapach głównie fenole wędzone, świeże, piwo jest przecież miesiąc temu rozlewane. Datę ma do 24, no zobaczcie, ile może leżeć. Pamiętajcie, że fenole to też są związki, które no, zapobiegają psuciu się piwa, nie? Gdybyśmy zwykłe piwo, nawet takie domowe, mocno uwędzili, czy mieli słód wędzony, to by nam dłużej, dużo dłużej zostało takie piwo, nie zepsułoby się, bo fenole, no, jak wiecie, no, fenolami zabijano jakichś ludzi, przecież zastrzyki, nie, z fenoli zabijano ludzi. Doktor Mengele to robił, no, niesławny. No, ale generalnie fenole kojarzymy właśnie z dymem takim z drewna szlachetnego. Nic, trzymajcie się, bardzo wam polecam. Jeżeli ktoś nie pił, może są jeszcze takie osoby, chociaż większość z was już na pewno jest po premierze. W Krakowie chyba była polska premiera. W tej chwili już w każdym sklepie można kupić te piwko, bardzo wam polecam. Jest to no, duża, duża ciekawostka. Ja wam już wszystkie piwa ze Schlenkerli, z tego Heller Bräu przedstawiałem już jakiś no, czas temu. A teraz no, ta nowość, no to naprawdę przerwałem nawet cykl odcinków, które miałem wam robić dalej. Będą na po prostu później, w następnym terminie, żeby zrobić właśnie odcinek o tej nowości, która uważam, no jest rewelacja. Bałem się trochę tego piwa. Jest bardzo, bardzo delikatne, jak na Schlenkerlę właśnie. Nic, trzymajcie się, tschüss, bis gleich, do zobaczenia.